Dobra, leci chłop.
Nie.
Zobaczymy, jak to roz rozwiąże. No.
Nie mów o tym, nie mów o tym, nie mów o tym.
Siemano mordy, jest dzisiaj ze mną Votix i Pevpe.
Siemano.
Siema.
No i pewnie widzicie małą zmianę, jest kamerka, także za kamerkę możecie zostawić łapeczkę w górę, a dzisiaj Votix i Pevpe będą się bili na SkyWars o pięćset złotych. Za każdą wygraną arenę lub kto przetrwa dłużej, dostaną stówkę. E, tak więc no, myślę, że ciekawy challenge. Ogólnie wziąłem Votixa, e, dlatego, że jest moim widzem, bo zaczynamy serię z widzami. E, tak więc mordeczki, bądźcie uważni i śledźcie kartę społeczności, bo tam właśnie daję takie różne ogłoszenie, ogłoszenia. E, no i kurczę, mordeczka, która będzie pierwsza, ta będzie ze mną nagrywała, oczywiście musi mieć sprawny mikrofon i tak dalej. No i to tyle tytułem wstępu. Myślę, że dwieście łapek w górę i będzie kolejny taki odcinek z widzem, także zostawiajcie łapeczki w górę. No i my widzimy się już na arence. Tak więc mordki, ich pierwsza arenka wystartowała. Zobaczymy, jak sobie tutaj radzi Votix. Votix, ty nie masz stałych, nie?
E, ja mam.
A, no to super, to powinniście sobie dać radę. Bo w sumie wy... Bo ty, Votix, masz, ale ile masz stałych? Jakieś dużo, czy, czy, czy nie?
E, nie, mało.
Aha, no dobra, no to najwyżej jakoś tak zrobimy, żeby była równa walka, żeby, wiesz... Bo to nie...
To czekaj, może nie będę się tak ubierać dobrze.
Bo te, te równe walki to, to tak średnio, no, znaczy nierówne walki to tak średnio pokazywać i grać o pieniądze. Chociaż w sumie, no czemu nie? <laughs> No ta, ale widzę, że tu już Votix sobie ładnie radzi, idzie sobie na kogoś. Pytanie, czy zabije. Czy zabije chłopa, czy nie? O, widzę, bije, bije uważnie. No chłop zabity. Chłop został rozgromiony. Dobra, teraz jak Pevpe. Pevpe, Pevpe się wspina na drzewo Tarzan jeden. Votix już tutaj idzie, ale on nie widzi, że ma plecy. On nie widzi.
O.
<laughs> No ta, dobra, dobra. Nie no, ale myślę, że tak akurat mogę trochę wam powiedzieć, że macie plecy czy coś. Obydwum wam będę mówił, bo to, bo to nie byłaby gra wtedy, nie? Ale też może być tak, że, że się po prostu zamknę.
Plecy, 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 no.
O.
A czemu ty, Pevpe, ten? Mieliście się tak mniej więcej na koniec zostawiać.
Co? A, a no bo miałem, byliśmy, byliśmy tak jakby obok siebie, nie?
No tak, ale mieliście się tak mniej więcej na koniec zostawiać, tak wiesz, żeby było pod koniec emocjonująca walka, tak jeden na jeden, a temu tak na plecy. No ale dobra, no Pevpe wygrał stówkę, pierwszą stówkę. Zobaczymy, czy Votix się zrewanżuje.
Dobra, to sorry, sorry, jak coś.
To dokończ sobie to ma rękę bardzo ładnie. No ta, szybko marenę gościu robimy i wiesz, i spadamy. Spadamy stąd. W ogóle właśnie, kurczę, muszę się przyzwyczaić do tego, że jest kamerka tutaj u mnie. Tak, bardzo ładnie.
Tam nie dół w nosie, nie?
No wiem, wiem o co chodzi, gościu, spokojnie. <laughs> Nie no, ale jak już się przyzwyczaiłem, oj, spadłeś.
Oj, spadłem.
No, tak więc mordeczki, widzimy się już na następnej arence. Tak więc mordki, druga arenka wystartowała. Dobra, gdzie jest Pevpe? Tu jest Pevpe. Dobra, dobra. Albo nie, ja sobie pospektuję Votixa. Pospektujemy. Jezus, chcę się kichnąć. O nie, najgorzej.
Ojej.
Najgorzej. Bez kitu. Dobra.
Muszę kopać drewno.
Musisz, nie masz tych budulca?
Znaczy mam ze stałych trochę, ale...
O, no, czaję, czaję, o co chodzi. Dobra, to się do Pevpe tepnę. Zobaczymy, jak sobie Pevpe będzie radził.
Ja też nic nie robię takiego ciekawego.
Ale się budujesz, widzę tam do kogoś ładnie.
<clears throat> Powiem wam w ogóle, mordeczki, że jestem strasznie, znaczy strasznie, boli mnie trochę gardło, jestem leciutko przeziębiony. Za, za, tak to jest, jak się wraca z ciepłego dworu, znaczy z gorącego dworu, tak naprawdę i się pije od razu zimną pepsuszkę, także no słabo, słabo. E, ogólnie jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie Pepsi, a ja wam przypnę serduszko, bo czemu by nie, Pepe też pewnie poprzypina. I w ogóle kanały chłopaków też będą w opisie, także możecie tam wbić, zostawić subskrypcję jak chcecie.
O, kreatywny.
E, no i tak, dobra, Votix też już tam kogoś zabija, ładnie, ładnie, to teraz się do Votixa tepnę. Pepe też już zabił, super, super. Jezus, wyjść stąd nie mogę. Dobrze, no tam. W sumie to jest takie malutkie ryzyko, że, że ja robię taki odcineczek, w którym praktycznie w ogóle nie gram. Znaczy w ogóle nie gram, bo tylko będę obserwował. Ale myślę, że damy radę. O, Votix, jaki strzał, chłopie. Co ty, świrze. No i Pepe wygrywa drugą stówkę.
O, kogoś trafiłem, nie, nie wiem nawet kogo.
Drugą, drugą stówkę Pepe wygrywa, no.
A, to Votix był.
Votix, jak się do tego odniesiesz, co?
Nie wiem.
Zostawiasz najlepsze na koniec?
O, chyba tak.
Chyba tak, no dobra. No to kurczę, Pepe będzie musiał tutaj kończyć chłopa ostatniego. Bardzo ładnie. Także...
To jest problem, bo mi się budulec kończy.
Aha, <laughs> no, tak więc jak mówię, mordeczki, śledźcie kanał społeczności, naprawdę warto.
O, spadł.
No i przechodzimy już na następną arenkę. Tak więc, mordki, trzecia ręka została wystartowana, że tak powiem. No i dobra, jestem u kogo? Tutaj kto był? Votix? Votix, dobra. To sobie poobserwujemy Votixa. E, w ogóle, mordeczki, też jestem od razu praktycznie po streamie, także wybaczcie moje zmęczenie trochę. No ale musicie to zrozumieć jednak, e, tak, trochę streamy męczą. A i właśnie, odnosząc się do kolejnego e, tematu, jakby, który poruszyłem na społeczności. Pogratulowałem od razu YouTube'owi, że, że naprawili powiadomienia, a jednak nie naprawili. Votix już widzę ładnie tutaj zabija.
Ajaj.
No. E, no nie naprawili niestety tych powiadomień w dalszym ciągu e, i dla mnie jest to trochę no słabe z ich strony, bo i ja, i, i większość twórców na YouTubie teraz ma problem z tymi, kurczę, powiadomieniami. Widzowie się żalą, ja się żalę, wszyscy się żalą. No słabiutko. Miejmy nadzieję, że chociaż do wakacji YouTube to naprawi. Znaczy, tak naprawdę ja już mam wakacje, bo już tak naprawdę nie chodzę do szkoły, bo już się nie opłaca. A wy możecie napisać w komentarzach, czy wy chodzicie, czy, czy, czy już nie chodzicie, czy sobie po prostu już, yy, czy macie po prostu wylane, tak, że tak powiem. Dobra. Oj, zbier zbier zbieracie się do siebie.
Coś tutaj zabijam.
Wiecie o tym? Zbliżacie się do siebie.
Blisko?
To będzie starcie tytanów.
A dobra, widzę, widzę, no.
A, to ja idę.
<laughs> Najlepiej, najlepiej na koniec, albo poczekać, aż się Pepe wywali, nie? Ty to byś, o Jezus, to nie wiem, jakbyś teraz szybko to musiał zrobić. Jeszcze masz chłopa na plecach. O Jezus, czy Votix wyjdzie z tej opresji? Nie wiem, Pepe mógł...
Jeszcze plecy, no.
Możesz zagrać honorowo Pepe i, i zostawić go na chwilę, żeby, żeby on sobie mógł wykończyć typa, nie?
Dobra, dobra.
Bo to tak dwóch na jednego to by tak naprawdę było, nie? Bo go ziomeczek, ziomeczek od tyłu, ty od przodu, no i wiesz.
No, z dwóch stron tak.
Wiesz jak jest. Eee, dobra, już widzę, Votix ładnie tutaj ciśnie. No ta.
Kurczę, no. Chłop, chłop albo ona cię chciała rzucić tą potką expa. No, Votix ładnie grasz, no.
O, tutaj.
Tylko w sumie jakbyś miał tak... Co? Czy to był bany hop? Czy mi się wydawało? Tak.
Właśnie no tak dziwnie przeleciała nad nim.
Tak, ale może możliwe, bo Minecraft jest pobugowany. Może też tak być, że jakieś lagi albo coś. Kurde, Votix naprawdę dobrze ciśnie. Gdyby Pevpe nie twoje stałe, to byłoby równo. Mógłbyś sobie zamienić jakieś rzeczy jeszcze, żeby było równo.
To czekaj, znajdę coś. Właśnie ja tak starałem się ze skrzynek coś brać, ale nic nie było. Czekaj, cofnę się trochę.
Aha. To chyba, że możecie się zamienić jakąś częścią ekwipunku, nie wiem, ty możesz mu dać deksową klatę, on ci może dać żelazną, nie?
O, czekaj. Mamy już tą.
Dobra. Bo w sumie ty tylko nad nim chyba klatą wygrywasz tak naprawdę. No.
Nie, już nie.
O, już nie. No dobra, to, to już macie bardzo podobny ekwipunek. Także możecie iść się bić.
Dobra, ja się będę się siekierką klepać.
Co?
Ja się będę siekierką klepać.
No dobra, to jak chcecie. No to dawaj, Votix. Lecisz, czy nie? Jezus, starcie tytanów.
Tak.
Zobaczymy, kto wygra pojedyneczek o kolejną stów <clears throat> stówkę. Boże święty, gardło. Dobra, leci chłop.
Nie.
Zobaczymy, jak to roz rozwiąże. No.
Nie mów o, to, nie, nie mów o tym, nie mów o tym.
O, o, Votix wygra tą stówkę, czy nie? Oj, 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 oj. O, blisko, blisko.
Jeszcze jeden typ pozostał tak ogólnie.
Jeszcze nie, jeszcze nie koniec.
Tak, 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 ja wiem. Bliziutko, bliziutko jest. Już w sumie nie, nie został, bo zginął. <clears throat> Jak to Votix rozwiąże? Pytanie. No i Votix wygrywa stówkę.
O, no i G G.
No i G G. E, tak więc przechodzimy na kolejną arenę. Tak więc mordeczki, nasza przedostatnia arenka wystartowała. No, no jak na razie Pevpe dwie stówki. O, ale miałeś lipę! Chłop cię urat...
Jezus.
Votix cię uratował.
Właśnie wiem.
A nie, X-Warrior cię uratował.
Nie, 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 no to ten X-Warrior.
Bo ty już miałeś chłopa na plecach, a on w, cie w ciebie rzucał jajkami i chłopa strącił. Co się w ogóle wydarzyło, nie?
Zauważyłem to.
Ja nie mogę. No dobra, jest dwa do jednego dla Pevpe. Zobaczymy, czy Votix wyrówna, a może jeszcze wygra. No, ciekawe, ciekawe. Kto wygra? Kolejną stóweczkę. Normalnie. Lecisz ładnie.
Ojoj.
O kurde, no Pevpe, byłeś w lekkich tarapatach, ci powiem. O, ale tu się na ciebie fokusują.
Znowu jestem.
A, bo ja
Trzech ty...
No właśnie z każdej strony coś dostaję.
nie wiedziałem.
Trzech typa. Gdzie jest Votix? Votix idzie, o, bardzo ładnie. Tylko pytanie, czy cię Votix nikt nie zobaczy. To musisz uważać, gościu.
Oj, do tego gościa się nawet podejść nie da, bo on cały czas strzela.
Taką. Bo spamuje, no, bo to spamer jest.
To on się buguje.
Spamer łuku. No ta.
O Jezus, od każdego dostaję, <laughs> widzę.
Ta? <laughs> Musisz uważać. Kurde, bo to wiesz, przypał będzie. Co nie, widzowie? Będzie przypał.
O, ten gość jest odwrócony. Czekaj, mam szansę.
Możesz mieć szansę, dokładnie.
Teraz ryzykuję.
No X-Warrior spami, spami w łuk, on to taki bow spammer jest.
O.
A tu już widzę, e, przejąłeś co ładny środek, Votix. Bardzo ładnie.
To inaczej to zrobię.
O tak.
Wrzucę mu po prostu potkę. O Jezu, i spadłem. <laughs>
Ojoj, Votix wygrywa drugą stówkę. O, to teraz będzie ładny finał. O, ale fajnie będzie, bo to będzie taki zacięty finał, bo to ostatnia stóweczka jest. O.
No, no.
Dobra, bardzo ładnie. To zobaczymy, jak tam wam pójdzie. Tylko na razie trzeba pospektować tą arenkę. Zobaczymy, co tutaj gracze nam zaprezentują i przede wszystkim Votix, tak? Um, także Votix, <clears throat> możesz się pośpieszyć trochę. Wiesz jak jest. A ty idziesz już po swoje. Ty idziesz już po swoje. To już tylko ta wygrana, to ta, ta wygrana tej areny to już będzie tylko takim zwieńczeniem tej stówki, nie? Gościu.
Wiadomo, czy wygram.
Normalnie. Ale ty już tak...
Właśnie ten gość strasznie pospamuje. Nie da się do niego podejść.
Znaczy, tak czy siak już tą stówkę wygrałeś, bo Pepe poległ. Także no. Ale myślę, że spoko. Myślę, że może niektóre odcinki będzie można robić na inny sposób, że kto ilość zabić albo coś takiego.
O.
No, zobaczymy, co tu Votix zaprezentuje, no.
Oj, oj.
Może być ciężko.
Oj, oj, oj.
O, Votix dał radę. Także mordeczki, przechodzimy już na kolejną arenkę. Tak więc mordki, ostatnia areneczka wystartowała. Dobra, gdzie tu jest Pepe? Teraz sobie Pepe poobserwujemy. Chłop tutaj zbiera itemy ze skrzyneczki. Przejdę do Votixa może, zobaczymy, jak tu idzie mu zbieranie skrzyneczek. Dobra, o tu się ładnie ekspisz widzę, Votix. Jesteś? Halo?
Tak, jestem.
No dobra, dobra. Widzę ładnie ekspisz. U ciebie, koło ciebie jakiś stonoga jest gościu. Chłop pijany. Nie wie co robi. No ta. Dobra, dobra, tam szprotka jest. Hmm, hmm, hmm. Cie...
Szprotka, paprotka. Ogólnie kreatywny nick to.
Tak, tak, tak. No ta, bardzo ładne rymy. Zobaczymy, co tutaj Votix zaprezentuje, naprawdę. No, ładnie się strzelasz. W sumie chłop nie ma klaty, więc on nie ma tej takiej jakby najważniejszej części zbrojki, także wiesz, może ci łatwo pójść, tym bardziej, że ty masz zbrojkę naprawdę bardzo dobrą, a on ma taką sobie, bym powiedział, także no... Tylko wiadomo, no chłopiec wyżej, musisz na niego uważać, nie? Votix. Um. Nie, myślałem, że ma knock-knocka, on miał po prostu lagi. Okej.
Ten atomek? Bo się coś tak...
Okay. Yy, tak, on miał lagi, wiesz?
Okej, okej.
No, gdzie ty jesteś, gościu? Gdzie ty jesteś?
Buduje się.
A, tu... A nie, czekaj. A nie, nie mówiłem o Atomku, mówiłem o... O, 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 czekaj, czekaj, o Stonodze.
Aha, no to w takim razie atomek, nie wiem, też może mieć lagi albo ma antyknoka.
Bardzo może... Tak? To weź go, strzel.
Okej. Strzelę go. Jak trafię oczywiście. O, nie, nie ma antyknoka.
Nie, on ma... Nie ma, on ma lagi, wiesz?
On ma lagi, no.
Ma lagi taki, taki kasztanki, gościu. <laughs>
Teraz to już przegrywam.
Pamiętam tą reklamę, o ja.
Skąd wiesz? Znaczy, skąd już wiesz, że przegrywasz?
Pod jak sobie typu.
A, tam może dasz radę. Pamiętaj, to nie ekwipunek robi się mistrza yy, lub wojownika, tylko technika, gościu, dzika.
Sprzęt to technika robi z ciebie wojownika.
Ta, no zobacz, może to ugrasz.
Musisz w siebie uwierzyć, Votix. Musisz. Ugrasz to, ja ci to mówię. Widziałeś, gościu? Liczy się psychika. Ja ci od razu powiedziałem, że wygrasz, no to wygrałeś, no. Co ci mam powiedzieć? Psychika jest najważniejsza, moi drodzy, w takich pojedynkach. Dobra, teraz sobie obserwujemy Pevpe.
Halo, gdzie jest ten gość? On jest nade mną, pode mną? Nie wiem.
Na, na drzewie. A nie, czekaj, kto?
Nie. Ten gość pode mną.
A co, bo on tu gdzieś... A Tomek, yy, już ci mówię. On jest, on jest pod tobą, pod drewnem.
Trzy kratki.
Ja po prostu nie toler, nie toleruję...
Dobra, wparowuję do niego.
Ale on jest pod drewnem, a nie ten...
Co?
Pod, dre, pod yy, drzewem. Po prostu ja nie toleruję takiego kampienia i nie lubię, mam nadzieję, że wy...
Aha.
Znaczy, wydaje mi się, że wy też nie lubicie takiego kampienia, dlatego no... Po prostu mówię to Pevpe, gdzie jest ten ziomeczek, bo takiego kampienia po prostu nienawidzę, no.
O, tu, dobra. On miał serduszko.
No właśnie. No wy chyba też nie lubicie, jak ktoś wam kampi, także no wiecie. Nie ma, nie ma co nawet ukrywać, że po prostu takie osoby się powinno normalnie podpowiadać, gdzie są i tyle, jak jesteście na spektatorze, bo po prostu kiedy ktoś, ktoś się tak chowa, to jest po prostu słabe, no. Yy, dobrze, jeszcze jakby coś robił, to byłoby spoko, ale jak tak siedział bezczynnie na shifcie, to słabo.
Dobra, uwaga.
O, Votix widzę bardzo dobrą taktykę obrał. Dobrze, dobrze tutaj działasz, ziomeczku.
Zaczynam się bać.
No, możesz, Pevpe, możesz mieć problemy, Pevpe. Tylko gdzie ty jesteś? Ale wy jesteście daleko od siebie, ojejku, ale w sumie macie leciutko wyspy.
Właśnie, gdzie on jest? A on jest chyba po drugiej stronie.
On jest praktycznie pod... No, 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 jest tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć wysepek od ciebie, także. No.
Już cztery.
Dobra.
Zaraz trzy.
Votix, musisz się szykować na walkę, ty.
Wiem, właśnie kupuję kowadło.
Gościu. O, tak o.
A.
Z, z, z
Fajnie, bo
Dobra,
jednorazowymi.
kupiłem, ale...
ja też tak zagram.
No kupiłem, ale mi się nie pojawiło, bo nie miałem...
Miejsca w ekwipunku, no najgorzej.
O nie, najgorzej. <laughs>
No, najgorzej, najgorzej. No dobra, zobaczymy jak, jak to pójdzie teraz. Ta potyczka o ostatnią setkę jest dwa dwa. No, ciekawe. Jestem tego sam ciekawy. Możecie obstawiać, widzowie, w komentarzach, kto wygra. Czy Pevpe, czy Votix. Jezus, czkawka, nie teraz. Czkawko, daj mi spokój. Dobra.
O mój Boże, jak ja mam to ugrać?
No. Ja też nie wiem. Czy wiesz, jak masz stałe przy sobie, to możesz sobie ubrać zbrojkę, żeby mieć taką samą, nie?
A, no dobra.
No bo to wiesz, to tak już jak już, wiesz. O kurde, może być ciekawie. Może być ciekawie, ja się już tego obawiam, nie?
Gramy na łapki?
O! Nie, nie, nie.
Nie, już normalnie może zagrajmy.
Walczycie normalnie, do, do gościu, do krwi, że tak bym to powiedział, nie? Także kurde, no ciekawe, ciekawe co tu będzie, co tu zaprezentujecie, chłopaki. O, Votix widzę, ruch wykonał bardzo ładny. O, i Pevpe najgorzej.
Dobra. Naxer Tactic.
Najgorsz, najgorsza potka, jaka może być w życiu, gościu. O! No i Pevpe wygrywa ostatnią setkę. G G.
O, G G.
Tak więc, mordeczki, widzimy się już na pożegnaniu. Tak więc, mordeczki, wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądnięcie tego materiału. Jeżeli wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Zapraszam was na kanał chłopaków. To byłoby na tyle. Trzymajcie się, no i cześć.
Do widzenia.
Siema.